Dzień dobry, witam Państwa, to jest firma Carbohort i dziś Państwa właśnie zaskoczę. E, zawsze pan Marcin za kamerą, a dziś e, w roli mojego gościa lub ja jako gość e, w tym pięknym sadzie, bo pokażemy Wam naprawdę przeskok fenomenalny, gdzie stosowaliśmy Carbohumik, gdzie stosowaliśmy w ogóle, Marcinie, film miał mieć tytuł.
Dokładnie. Cisza generalnie, bo z racji tego, że i pieniądze, i sukces lubią ciszę. E, witam wszystkich, dzień dobry.
A, dzień dobry, witam Pana.
Jesteśmy w rolno-sadowniczym gospodarstwie doświadczalnym w Przybrodzie. Pewno generalnie jak śledzicie nasze social media, to tutaj widzieliście, co robiliśmy wcześniej. Dezyderiusz generalnie dzwonił, mówiłem przyjedź, zobacz, chciałem się pochwalić. I dzisiaj pokazujemy, tu jest akurat kwatera odmiany Gala, gdzie Carbohumik generalnie był stosowany jesienią, dwadzieścia dwa było sadzone, czyli dwadzieścia cztery było y, stosowane.
dwadzieścia dwa sezony, ale podlewane jeszcze.
Efekt generalnie jest efekt wow, pomimo, y, chciałem tutaj zaznaczyć, że gleba była naprawdę dobrze przygotowana.
Tu mamy drzewko, drzewko mamy cztery metry dwadzieścia.
No spokojnie.
Pokażemy Państwu e, ciszę, będzie przeskok na drzewka, które mają o połowę mniejszy wigor.
Za chwilę pokażemy dokładnie, za chwilę, bo w każdym aplikacji, jeżeli stosujecie coś nowego, czy to karbomat, karbohumik, czy jakiekolwiek inne rozwiązania, zawsze zostawiajcie sobie kontrolę. Zawsze e, sobie sprawdzajcie, czy dane rozwiązanie w waszych warunkach, w waszym sadzie się sprawdzi. Tutaj generalnie było sześć rzędów e, zastosowanym e, karbohumikiem i sześć rzędów kontroli.
Ale Marcinie, tutaj trzeba powiedzieć, że Ty do tej gleby przyłożyłeś się na sto procent.
Tak.
Czyli mówiliśmy o głęboszowaniu, czy wyrywaniu, głęboszowaniu, e, daniu obornika.
Tak.
Wykonałeś wszystko według e, technologii sadowniczej, można powiedzieć.
Tak, tak.
E, plus uzupełnienie był Carbohumik.
Tak, dokładnie, masz rację. Carbohumik to nie jest generalnie zamiast czegoś, tylko generalnie, żeby jeszcze sobie tą glebę... Szymon Korczak, Szymon Korczak generalnie na jednym z swoich filmów bardzo, bardzo fajne zdanie powiedział.
Uzupełnić węgiel organiczny.
Zajmujemy się cały czas częścią nad ziemią, a generalnie zapomnieliśmy, co jest w glebie.
Chodzimy i patrzymy tak.
Jednak gleby się nie oszuka i o tą glebę trzeba dbać, szczególnie jeżeli te produkty, które tutaj ty nam tutaj rekomendujesz, działają i wpływają generalnie na wigor tego drzewa. W pierwszym roku już Państwo też mogą zobaczyć, że na pewno tensjometry to pokazały na wilgotność gleby, a uważam, że w kolejnych sezonach będziemy dalej obserwować, jak to wpłynie na wzrost wegetatywny i generatywny całego drzewa. Dlatego jeszcze tylko wyprzedzę, wiecie, że ja lubię doświadczenia, wiecie, że ja lubię sobie porównywać, sprawdzać, że zawsze mam kontrolę. I teraz też na przebitkach sobie zobaczycie, też Dezyderiusz powiedział, a sprawdź przed sadzeniem. I było założone doświadczenie z karbomatem, z karbohumikiem zarówno przed sadzeniem drzewka, po posadzeniu i też mam nadzieję za rok pokażemy wyniki, za rok pokażemy tą kwaterę.
W dołkach pod drzewka, które będziemy sadzić, już jest karbomat. Teraz jeszcze dwudziestomiesiącowy karbohumik e, aplikujemy do dołków bezpośrednio przed sadzeniem. Wskazuję, żeby była jasność, karbomat jest już w dołkach i do tego, do tego dodajemy karbohumik.
Karbomatu, który nam jakby opóźnia efekt y, działania y, samego substratu. Z tego powodu, że my ekstrahując y, karbomat do postaci karbohumiku, czyli tego płynnego, nałogujemy go.
Mhm.
Karbomat jednak jest substancją organiczną węglową, która potrzebuje o wiele dłużej czasu, ale opóźniony czas. Ja jestem tutaj pewien, że tutaj u Marcina te drzewa zaczną bardzo szybko gonić, ponieważ on potrzebuje dużego czasu. Tu był karbohumik, tam był karbomat. Yy, ale skupmy się tutaj na tym systemie korzeniowym, który jest nam potrzebny, aby wykarmić drzewo, które ma na ten moment, myślę, że około czterech metrów. czterech metrów.
Spoko. No ponad trzy.
System korzeniowy musi być mocno rozbudowany, żeby pobór składników był odpowiedni do wigoru i wzrostu rośliny.
Dokładnie. I dla wszystkich sadowników, bo to też dla Was pewno e, ważna informacja. Jesteśmy w kwaterze z odmianą Gala, posadzoną w rozstawie trzy przecinek dwa na zero przecinek osiem, czyli to jest e, no, dość intensywne było posadzone i tutaj generalnie jest trzeci raz sad po sadzie.
O właśnie, też o tym.
Tak? Czyli tutaj nie mówimy o nowinie, no, mówimy o glebie zmęczonej, gdzie klasa gleby trzy A, trzy B, można powiedzieć wow, bardzo dobra, ale jest mozaikowata, tak? Mo-, mozaikowata i zobaczycie już pierwszy efekt, szczególnie ja tutaj właśnie pokazujemy tą kwaterę po aplikacji jesiennej. Z wigoru i ze wzrostu tych drzew, jak i z jakości zebranych jabłek jestem mega zadowolony.
Panie operator, proszę przyjechać raz po tych drzewach, bo myślę, że przeniesiemy się teraz z efektu wow na gdzie nie było karbohumiku.
Dobra.
Moi drodzy, właśnie przenieśliśmy się kapsułą czasową w całkiem inną kwaterę. Ta sama odmiana, Gala, w tym samym terminie sadzona, czyli na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Dwa.
W tym samym systemie wyrywamy, głęboszujemy obornik i tutaj bez karbohumiku. Drzewa mają około metra sześćdziesiąt, ja jestem niewysoki facet, metr sześćdziesiąt pięć w wysokich butach. E, Mamy niektóre sięgające dwóch metrów. E, To jest jakby porównanie, gdzie miała być ta cisza.
Nikt by się nie spodziewał. Nikt by się nie spodziewał. Yy, Pewno nie wiem, czy obrazek to odda tak naprawdę jak jest, tak? Tak naprawdę jak jest, ale tutaj nawet nie, nie, no nie trzeba iść z centymetrem, bo to już wzrokowo, tak? Jeżeli sadownik, jeżeli każdy z Was wzrokowo porówna sobie tamte drzewa, a te drzewa, a wierzcie mi, to jest sześć rzędów różnicy. Tak samo traktowane, tak samo nawożone, tak samo cięte i tak dalej, a różnica we wzroście jednak jest yy, Znaczna.
I na pewno szereg kolejnych e, kontynuacji testowych i badań będziemy właśnie tu u pana Marcina przeprowadzać. Także oglądajcie sadownictwo kropka com, śledźcie nasze wydarzenia, to co pokazujemy. E, Dziękuję za uwagę chyba, co? Naszym gościom.
Bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego.